Dzień dobry, dzieciaki. Mój kubek dzisiaj ma jakąś niewyraźną minę, ale ja jestem bardzo zadowolona, bo właśnie zaczynam dla Was e, czytać kolejne opowiadania. Sami zgadniecie, o kim będzie dzisiaj mowa, o kim będzie opowiadanie. Posłuchajcie zagadki. Uwaga. Z wielką torbą chodzi co dzień, przy pogodzie, niepogodzie. Czekaj go, gdy listu chcesz. Kto to jest? Czy wiesz? Listonosz. Właśnie, mowa jest o listonoszu. Możecie dzisiaj posłuchać krótkiego opowiadania. Uwaga. Ten mały terenowy samochodzik nazywa się Franek. Jego karoseria jest w wesołym czerwonym kolorze, a on sam często się uśmiecha i mruga przyjaźnie do innych samochodów. Dziś na poczcie poproszono Franka, by rozwiózł paczki i listy do różnych zwierzątek. To bardzo proste, powiedział kierownik poczty. Wystarczy, że rozwieziesz listy pod wskazane adresy. Poradzisz sobie. No dobrze, spróbuję, zgodził się Franek. Samochodzik nie wiedział, jak zaplanować sobie pracę, jednak pani z poczty dała mu mapę, gdzie zaznaczone były miejsca, w które powinien pojechać. Jedź i rozdawaj listy, powiedziała. To rzeczywiście bardzo proste, zawołał Franek. Najpierw Franek pojechał do zoo, do żyrafy Zuzi. Miał dla niej pocztówkę z Australii. Ojej, to od pani kangurowej. Zobacz, pisze, że teraz tam jest zima, a u nas środek lata. To ciekawe. Chyba muszę jej wysłać ciepły sweter. I szalik, i rękawiczki. Jak myślisz? Mówiła podekscytowana. To dobry pomysł, powiedział samochodzik. Na poczcie możesz wysłać taką paczkę. Potem Franek wybrał się w góry, do misia Michałka. Ale w zaznaczonej na mapie jaskini nikogo nie było. A to był list polecony z urzędu. Co robić? Pomyślał. Ale przypomniał sobie, co mówiła pani na poczcie. Gdy adresata nie ma w domu, musisz zostawić awizo. Awizo to informacja, że przesyłka będzie czekać na poczcie. Franek wypisał awizo, wrzucił je do skrzynki i pojechał dalej. Do zagrody na podwórku państwa Kusków Franek miał tylko jeden list. To znów polecony. Oby ktoś był w domu, pomyślał samochodzik. Otworzyła mu pani Kuska.
To do córki, zawołała. Córka pani Kuski pokwitowała odbiór listu i otworzyła kopertę. Dostałam się na Kosford, mamo! Krzyczała i skakała z radości. Gratuluję, powiedział nasz listonosz i pojechał do kolejnego adresata. Pomyślał, że to bardzo przyjemnie doręczać takie dobre wiadomości. W lesie mieszkał dziadek Wilczek. Franek miał dla niego cały plik listów. Ach, jak zwykle, powiedział dziadek. Same rachunki do zapłacenia. Zobacz, Franku, z gazowni, elektrowni i wodociągów. I jeszcze rachunek za telefon i internet. Szkoda, że nie przychodzą do mnie zwykłe listy od przyjaciół. A może wejdziesz na herbatę? Zapytał. Chętnie, z przyjemnością, powiedział Franek. Usiedli i porozmawiali chwilę. Dziadek powiedział, że po południu wybiera się na imieniny do babci Liskowej. Następny punkt na mapie Franka to park miejski. Tu ma swoje gniazdko pani Sójka. Samochodzik przekazał jej dużą, szarą kopertę. Były to foldery z biura podróży. O, widzę, że wybiera się pani na wakacje, zauważył Franek. Tak, chciałam wyjechać gdzieś w zamorską podróż, ale jestem taka niezdecydowana, uśmiechnęła się pani Sójka. Może pan mi coś doradzi? Polecam Afrykę i Amerykę Południową. Ale odradzałbym Australię. Tam podobno jest teraz zima. Kolejny list był do Piotra Świnki. Na wsi, w jednym z gospodarstw, był chlewik. Czy tu mieszka pan Piotr Świnka? Nie, Piotr Świnka mieszka w chlewiku, a tu jest obórka, wyjaśniła pani Mućka i pokazała Frankowi właściwy budynek. Ach, rzeczywiście, źle przeczytałem adres. Franek podjechał do chlewika. Okazało się, że Piotruś dostał zawiadomienie o nagrodzie wygranej w konkursie plastycznym wraz z zaproszeniem na wystawę. Teraz samochodzik zmierzał do babci Liskowej, ale nie dojechał nawet do jej małego domku, gdy spotkał ją idącą na targ. Franek dał jej mnóstwo kartek i z życzeniami, z życzeniami imieninowymi. Dostałam życzenia, ale raczej nikt mnie nie odwiedzi. Wszyscy są tacy zapracowani, powiedziała ze smutkiem babcia. Życzę wszystkiego najlepszego z okazji imienin i proszę się nie martwić. Jestem pewien, że ktoś panią odwiedzi, powiedział Franek z tajemniczym uśmiechem.
Nad morzem mieszka mała foczka. Franek przywiózł jej sporą paczkę. Dostała piłkę, którą mama kupiła jej przez internet. Samochodzik był zmęczony. Pomyślał, że praca listonosza jest ciężka, ale bardzo potrzebna. A po powrocie do domu napisał listy z zaproszeniami na wycieczkę do dziadka Wilczka i do babci Liskowej. I koniec. Czekajcie na kolejne opowiadania. Pa!